Wczoraj dostałem zawiadomienie o pierwszej sesji, która odbędzie się 7 maja w Radzie Powiatu Kieleckiego. 7 maja odbędzie się też pierwsza sesja nowo wybranej Rady Gminy. I teraz powiem Wam w tym filmiku, jak takie pierwsze sesje wyglądają, co się na nich robi. Otóż sama zasada i w Radzie Gminy, i w Radzie Powiatu jest bardzo podobna. Przewodniczący starej Rady zwołuje pierwsze posiedzenie nowej Rady, czy to gminy, czy powiatu. I pierwsze takie posiedzenie prowadzi tak zwany radny senior, czyli najstarszy wiekiem radny, lub jeśli on się nie zgodzi, jest to kolejny najstarszy radny po nim. Na pierwszym takim posiedzeniu Rada czy to powiatu, czy gminy wybiera swojego przewodniczącego oraz zgodnie ze statutem zastępców. Jest to i w przypadku Rady Gminy w Pniowie i Rady Powiatu Kieleckiego dwóch zgodnie ze statutem. <coughs> Przewodniczący tacy wybierani są zwykłą większością głosów, tak? Czyli musi być więcej głosów za niż przeciw i tutaj cała procedura kończy się. Cała procedura kończy się. Natomiast jeśli chodzi o powiat, jest też trochę więcej zabawy, ponieważ powiat nie musi tego robić na pierwszej sesji, ale ma 3 miesiące na wybranie zarządu powiatu, prawda? W gminie organem wykonawczym jest wójt, który wybierany jest w wyborach bezpośrednich. Wybierają go mieszkańcy. 50% plus 1 decyduje o wyborze wójta. Natomiast Rada Powiatu wybiera zarząd powiatu, który składa się z pięciu, w przypadku powiatu kieleckiego oczywiście, z pięciu osób, starosty, jego zastępcy i trzech członków zarządu. Te wybory są niebezpośrednie. Zarząd wybiera Rada Powiatu. Czy członek zarządu musi być radnym powiatu? Nie, nie musi być radnym powiatu. Natomiast na wniosek rady zgłaszany jest kandydat na starostę, który musi przejść minimum 15 głosami, czyli większością ustawowego składu rady. Nie może to być zwykła większość, czyli 12 do 11, 12 do 11 reszta się wstrzymała. Musi to być minimum 15 głosów. Jeżeli kandydat zgłoszony na starostę przejdzie w takim głosowaniu, wówczas zgłasza on czterech członków zarządu, którzy będą zasiadać z nim w tym zarządzie. I tacy członkowie zarządu przechodzą już, tak jak w przypadku Rady Gminy, zwykłą większością głosów. I to oni są władzą wykonawczą późniejszego powiatu. Oczywiście wójta nie można odwołać, można to zrobić w drodze referendum, przepraszam, można to zrobić w drodze referendum, natomiast tutaj procedura jest skomplikowana. Starostę natomiast trzeba odwołać większością 3/5 głosów. Odwołuje się wtedy nie samego starostę, ale cały zarząd. Miejmy nadzieję, że takich sytuacji nie będzie, bo to wpływa na stabilność prac i tak, na stabilność prac.
Kto będzie starostą? Być może okaże się to na pierwszej sesji. No i w sumie jeśli chodzi o pierwszą sesję, to tyle. Co jest ważne, co chciałem Wam powiedzieć o funkcjonowaniu samorządu, a kolejna nasza rolka pewnie będzie trochę mniej o samorządzie. Dzięki, dobrego weekendu, życzę Wam, cześć.